Cześć, siemaneczko, z tej strony MentelSon, witam was wszystkich w nowym materiale e, z ligi E S R, eSports Sim Racing. Jest tutaj split Formuły jeden organizowany. E, nie pokazywałem wam filmików wcześniej, ponieważ te wyścigi były totalnie bez przygotowania.
O kurwa.
Poza tym sezon jest bardzo krótki, naprawdę bardzo krótki, bo liczy tylko sześć wyścigów.
No i chuj. Będowski mnie rozwalił, nie?
E, Postanowiłem wam tutaj pokazać jeden z tych wyścigów, który właśnie odbyłem, ponieważ w tamtych obu no nie poszło mi najlepiej. Tak jak mówiłem, było to kompletnie bez przygotowania, ale też troszkę tam pecha było w tym wszystkim. Natomiast ten tor, Zandvoort, tor, który jest mega specyficzny i bardzo trudno się tutaj wyprzedza. Jesteśmy w zespole Ferrari, moim teammateem jest Lucas, standardowo na inżynierce Missile tym razem. Przygotowałem wam ten materiał w takiej wersji shortu, także serdecznie was zapraszam, sami ocencie. Nice. Dobra, to zamknięcie, nie? Gdzie do mnie? Dobra, opony mi zmieniłem.
Dawaj, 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 wyjdź.
Kurde.
Kurwa, sorry.
Kurde, Max, nie trafiłem w ciebie z łuku.
Dzięki.
O, Krzychu.
Czekaj, piszę.